Ja już wcześniej miałam kanał w Polsce, bo robiłam takie filmy z jakichś tam krótkich wyjazdów po Europie, bo ja robiłam często tak, że wylatywałam gdzieś w piątek, wracałam w niedzielę, nawet jak pracowałam na etacie. Więc byłam takim specjalistą od krótkich wypadów. <laughs> Zawsze gdzieś tam znajomych zabierałam i po prostu miałam coś takiego w głowie, dobra, dobra, muszę gdzieś wyjechać, muszę coś zrobić. Ja tak samo chciałabym mieć tutaj bazę w Tajlandii, czyli na przykład sobie jechać gdzieś na miesiąc, dwa i wracać, ale jak ja mam wracać do czegoś takiego, w sensie wynajmuję mieszkanie, a mam robić te hotele i tam różne rzeczy, to też mi się odechciewa prywatnie, tak?
Tak.
Wiesz, no ale on ma trochę inną sytuację, no już nie ukrywajmy, już ten kanał jest tak duży, że no jakby można z tego tam sobie pokryć wszystkie koszty.
Mhm. Mhm. Dzień dobry, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Dziś moim gościem jest Marta Sielska. Witam Cię, Marto.
Cześć, mi również.
Bardzo miło, że jesteś dzisiaj na moim filmie. Marta mieszka w Tajlandii, na Phuket. Dzisiaj też jesteśmy właśnie na Phuket, nagrywamy ten program.
Tak, już.
No i Marta jest youtuberką, tak głównie. To jest twoje takie...
Głównie, ale pracuję też zdalnie, czyli tak zwanym digital nomadem.
No właśnie, chciałbym, żebyś dzisiaj z tobą porozmawiać o twojej karierze. Jak to się wszystko zaczęło, że tutaj trafiłaś? Co robiłaś w Polsce, zanim tutaj dotarłaś? Jak to się stało, że podjęłaś taką decyzję?
Jasne, więc ja miałam wcześniej takie normalne życie, jak większość osób w Polsce, czyli praca w korporacji, 9, 17 albo 18.
Mhm.
I jakby zaczynałam od grafika komputerowego, później robiłam takie kampanie reklamowe, bardziej od strony technicznej, później przeszłam do strony od klienta.
Mhm. Mhm.
Ale zaczęłam oglądać te wszystkie vlogi podróżnicze i sobie myślę, no jak to moje życie nie może tak wyglądać do końca. Muszę coś zmienić. Jakby miałam tylko te 21 dni co roku urlopu, gdzieś tam wyjeżdżałam, ale no jakby to nie było dla mnie wystarczające. Więc zdecydowałam, to był 2019 rok, że kupuję bilet w jedną stronę i to było do Australii, do Melbourne.
Mhm.
Więc to była prosto na Sylwestra. Wyleciałam tam, spędziłam miesiąc w Australii, ale właśnie, bo to był dla mnie taki w ogóle kontynent tak odległy, że stwierdziłam, że dobra, już jak tam polecę, to już wszystko jest możliwe.
Najdalej, gdzie mogłaś jechać już.
<laughs> Ale wtedy jeszcze miałam pracę z Polski, taką na część etatu.
Mhm. Zdalną?
Tak, zdalną. To nie było wcześniej takie popularne, wiesz, jeszcze przed tym wszystkim.
No tak, grafik może pracować w zasadzie wszędzie.
Ale to już pracowałam bardziej od strony właśnie technicznej, obsługiwałam takie międzynarodowe projekty, kampanie reklamowych, takie, wiesz, ustawianie w ad serwerach.
Mhm.
I dobra, szef się zgodził, wszystko było ok, poleciałam i w tym czasie zaczęłam też rozwijać YouTube'a, w sensie chciałam więcej kręcić.
Mhm. Mhm.
Jednak po miesiącu w Australii, tam też był jakiś taki dziwny okres, że tam są jakieś pożary buszu, ciężko było podróżować.
Tak, tak, też byłem w tym okresie akurat, jak były te pożary.
Tak samo? No właśnie. Więc stwierdziłam, dobra, lecę do tej Azji, zobaczymy, co będzie dalej. Tajlandia była jakimś tam pierwszym wyborem.
Przyleciałam, wiadomo, co się później stało, <laughs> wszystko pozamykane. I był też taki moment po 6 miesiącach w Tajlandii, że musiałam podjąć decyzję.
Co dalej, tak?
Czy wrócić do Polski, do swojej pracy, bo już no, ciężko było pracować na część etatu, bo już tam dużo się tej pracy tak zrobiło, że mogłam wrócić, miałam taką możliwość, ale stwierdziłam, nie, no jak teraz mam wracać?
Mhm.
W sensie w Polsce też była taka sytuacja trochę no, gorsza w tamtym czasie.
Mhm.
I podjęłam tutaj pracę jako nauczyciel angielskiego w Bangkoku. W sumie tam byłam 6 miesięcy, później wróciłam na Phuket, ale przez to, że tutaj też jakieś były znowu nowe restrykcje, szkoły pozamykane, to mówię nie, biorę zdalną pracę jakby związaną z tym, co robię już aktualnie, czyli z YouTube'em, bo teraz obsługuję kanał dla innej firmy, bo chcieli wejść na rynek polski, więc mam pracę zdalną, mam YouTube'a, wszystko jest teraz jak najbardziej na dobrej drodze.
Mhm. A skąd w ogóle pomysł na tą Australię był? No bo to w zasadzie chyba najdroższy kierunek, jaki można sobie wybrać. Jak człowiek szuka jakiegoś miejsca do życia, no to na ogół szuka się miejsca, które będzie relatywnie tanie, tak? W stosunku do Polski. Czyli powiedzmy Tajlandia jest odpowiednim miejscem, ale Australia, no to pomysł taki, kurde, kontrowersyjny, bo tam strasznie drogo.
Tak, ale to było tylko dlatego, że chciałam podróżować po Australii. Nie chciałam tam mieszkać jakby, no bo wiadomo, byłam na wizie turystycznej, więc nie mogłam jakby pracować też na miejscu.
Mhm. Czyli ile czasu mogłaś tam być?
Chyba 3 miesiące się dostaje na wjeździe jakoś tak, ale no byłam miesiąc, więc później wyjechałam do Tajlandii i chciałam podróżować tutaj po innych krajach oczywiście.
Mhm.
Jakby nie był mój plan, żeby mieszkać w Tajlandii, ale że tak się stało, to nie narzekam.
Mhm. No dobra, no i jak później tutaj dotarłaś do Tajlandii, zaczęłaś ten kanał prowadzić, jak on się rozwijał? Bo w tej chwili masz bardzo dużo subskrypcji, można już chyba w tej chwili z tego żyć, tak?
Tak. Wiesz co, w Polsce nie do końca.
Mhm.
Może gdybym więcej tych filmów robiła, to jakby mogę z tego płacić rachunki, mogę, wiesz, coś tam sobie kupić, ale to nie jest jakby poziom, z którego można żyć jeszcze w tym momencie.
Mhm.
Ja już wcześniej miałam kanał w Polsce, bo robiłam takie filmy z jakichś tam krótkich wyjazdów po Europie, bo ja robiłam często tak, że wylatywałam gdzieś w piątek, wracałam w niedzielę, nawet jak pracowałam na etacie. Więc byłam takim specjalistą od krótkich wypadów. Zawsze gdzieś tam znajomych zabierałam i po prostu miałam coś takiego w głowie, dobra, dobra, muszę gdzieś wyjechać, muszę coś zrobić. Ale to już takie było trochę męczące, więc stwierdziłam, że dobra, nie mam planu żadnego i właśnie ta Tajlandia. Co z kanałem? To na początku było takie hobby, tam może film raz w miesiącu, ale od Australii zaczęły być te treści bardziej regularne i jakby ten algorytm też załapał, że no wiadomo, jestem już takim trochę youtuberem, a nie gdzieś tam hobbystycznym tylko.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i wiadomo, później spotkałam też twórców na miejscu, Piotrka też mi pomógł i tak.
Pająka.
Więc no jakoś to też się rozwinęło.
Mhm. Jakie plany teraz na przyszłość masz? Związane powiedzmy na razie z tym kanałem.
Mhm.
Wiesz, ciągle miałam nadzieję, że coś tutaj się ułatwi w okolicy, żeby podróżować, no ale w Azji nadal jest to trochę takie uciążliwe, że tak powiem.
Mhm.
Jednak w tym miesiącu albo w przyszłym planuję pojechać do Kambodży, później może Sri Lanka i Malediwy i Nepal.
Mhm. No tak, człowiek jak się stara, to można, świat jest jeszcze jakby otwarty.
Mhm.
No widać nawet po Piotrku Pająku, jak on tam w ostatnim okresie jeździł.
Tak. Wiesz, no ale on ma trochę inną sytuację, no już nie ukrywajmy, już ten kanał jest tak duży, że no jakby można z tego tam sobie pokryć wszystkie koszty.
Mhm. Mhm.
Ja jednak jeszcze pracuję, więc muszę mieć jakby dobry dostęp do internetu, bo wrzucam tam duże pliki dla firmy i no nie mogę sobie pozwolić, że gdzieś wyjeżdżam i później mam problem i coś zawalam.
Mhm.
Wiesz, no muszę być też odpowiedzialna za to. Ale jeżeli chodzi o YouTube, no to wiadomo. Mam nadzieję, że w tym roku będzie więcej podróży, w poprzednich latach dwóch prawie. Była tylko Tajlandia, ale też widzowie mogli poznać bardziej ten kraj od podszewki.
Pracujesz też jeszcze jako nauczyciel, czy nie, czy już zrezygnowałeś z tej pracy?
Nie, nie, już zupełnie nie. To było jakby przydatne doświadczenie, bardzo sobie to cenię, ale no, to nie jest dla mnie, jakby ja nie mam w tym kierunku jakiegoś wykształcenia czy doświadczenia, no ale
Mhm. Myślisz, że można tak rozwinąć kanał w krótkim czasie, żebyś tylko żyła z tego kanału? Że porzucisz pracę za jakiś czas w korporacji i kanał będzie twoim takim głównym źródłem utrzymania?
w tym roku myślę, że nawet jak się będzie rozwijał, to zostawię sobie tę pracę zdalną, bo jakby nie chcę być tak nieodpowiedzialna, że rzucam, wiesz, wszystko i tylko żyję z tego YouTube'a, bo jakby ta praca druga mi nie zajmuje aż tak dużo czasu, żebym
Mhm. Mhm.
tego nie robiła, ale no myślę, że w przyszłym roku czy za 2 lata spokojnie.
A powiedz, jak tutaj wygląda w ogóle życie w Tajlandii, bo kupę Polaków zastanawia się nad tym, żeby zmienić swoje miejsce do życia. Na ogół to pozostaje w ich tylko marzeniach. Mało kto się decyduje, żeby tutaj przyjechać. Jak tutaj wygląda to cenowo życie takie codzienne? Czy jest drogo, czy jest tanio? No bo ja jako turysta, który przyjeżdża sobie, chodzi po tych knajpach na miejscu, no to wydaje się to wszystko bardzo, bardzo drogie. Ale myślę, że tutaj można jakoś tam sobie ułożyć to życie relatywnie tanio.
Wiesz co, no mi się wydaje, że można wydawać tyle samo, co w Polsce,
Mhm.
albo mniej, zależy jakie kto ma potrzeby. No to też właśnie ciężko przewidzieć. Ja za mieszkanie płacę na pewno mniej niż bym płaciła w Warszawie, ale teraz na przykład w wysokim sezonie ceny tak poszły do góry, że ceny są takie same, jak ktoś wcześniej nie wynajął mieszkania.
Mhm.
Ja akurat to zrobiłam w porze deszczowej, więc sobie zatrzymałam cenę na rok i tak samo później mogę przedłużyć.
Mhm.
Więc ja aktualnie płacę jakieś czynsz 850 zł plus rachunki, to mi wychodzi tak z 1000 zł maksymalnie.
No to w Polsce nie ma możliwości wynajęcia już niczego.
No to masz za to jakiś, nie wiem, pokój, tak?
Tak.
Współdzielony, 3 osoby w środku.
No tutaj, no jesteśmy w tej chwili jakby pod twoim apartamentem, tak? No basenik jest wszystko tak jak widać, no żyje się tutaj fajnie.
Pewnie, pewnie, nie narzekam.
Mhm.
A czekaj, jeżeli chodzi o jakieś takie koszty życia, no to ja też mam specyficzną dietę, więc no nie jem tak po tajsku typowo, jakichś takich najtańszych street foodów, więc no też przyznam, że wegańskie dania kosztują od tak myślę, 15, 17, 20 zł w górę, tak?
Mhm. Mhm. No, czyli no, to normalna cena taka jakby polska, tak?
Tak. Chociaż, no nie wiem teraz, czy za tą cenę dostaniesz w Polsce.
Ale jesz cały czas, stołujesz się jakby na mieście, tak? Nie gotuje się tutaj.
Raz albo dwa razy dziennie stołuję się na mieście, a tak to może sobie zrobię jakieś śniadanie czy kolację, ale to wiesz, zależy, jak się z kimś tam umówię, wyjdę, ale no raczej nie gotuję.
Mhm. A powiedz mi, no bo też tutaj kupa ludzi, którzy przyjeżdżają, od razu mają pomysł, że otworzą sobie kanał na YouTubie i będą z tego żyli.
Mhm.
Czy można tutaj podjąć jakąś inną pracę, czy nie bardzo? No bo ty podjęłaś jako nauczyciel, ale też słyszałem, że nie każdą pracę tutaj obcokrajowiec może podjąć.
Można podjąć też jako trener personalny na siłowni, instruktor nurkowania czy jogi, coś związanego ze sportem.
I z turystyką? Czy nie bardzo?
W sensie pracować w hotelu? Nie, to na pewno nie.
No ale jakieś wycieczki, coś takiego organizować dla Polaków?
To też nie, też nie.
Aha.
Widziałam, że jest jakieś może tutaj biuro, ale to musi być jakoś załatwione i tak Tajowie mają większość udziałów, wiesz, ale jakby Polak nie może oprowadzać oficjalnie turystów, więc ja też dostaję takie zapytania, czy tutaj organizuję.
Mhm.
No niestety nie mogę, wiesz, to jest dosyć takie skomplikowane. Ale jeżeli chodzi o jakąś taką pracę biurową, to jak najbardziej można dostać pracę w IT, na wysokich stanowiskach.
Mhm.
Ja też miałam parę rozmów takich, wiesz, o pracę normalnych, żeby być w Bangkoku czy w Chiang Mai. No ale jakby tak, no nie chciałam się na to decydować, bo to jesteś przywiązany do jednego miejsca, masz pozwolenie na pracę, ale tak, może być jeszcze szef kuchni na przykład.
Jasne. Mhm.
No i no, tak, mniej więcej.
A jak tutaj wygląda sprawa w ogóle wiz? Kiedyś było tak, że trzeba było stąd wyjeżdżać, tak?
Wizy, wizy. A ostatnio nie można było wyjeżdżać, więc wszystko to pozmieniali.
Mhm.
Jak ja przyjechałam, to byłam na turystycznej, później ją przedłużałam. Jakby ciągle były przez to, co się dzieje, przedłużenia kolejne, są nawet do dzisiaj.
Mhm.
Czyli każdy, kto wjechał 2 lata temu, dalej może ją przedłużać.
Jasne.
Ale ciągle mówią, że to się skończy, więc to jest takie niepewne, moim zdaniem. Jak ktoś chce przyjechać na dłużej, no to jak chce podjąć pracę, to wiadomo, dostanie wizę z pracy.
Mhm.
A jak ktoś chce, może tak nie powiem, że pracować zdalnie, bo to też takie nie do końca jest tutaj, wiesz, uregulowane.
Mhm.
Nie ma takiej wizy dla tych digital nomadów, czyli nie możesz oficjalnie tutaj płacić podatków, jak pracujesz dla innego kraju, wiesz, to mogą zmienić. Ale możesz przerobić wizę turystyczną na edukacyjną na przykład, czyli uczysz się tajskiego czy jakichś sztuk walki i masz wtedy wizę na 6 miesięcy czy na rok. Albo na przykład uczestniczysz w jakimś projekcie jako wolontariusz.
Mhm. Mhm. Jesteś zapaloną jakby podróżniczką. Czy zamierzasz zwiedzić cały kraj? Masz taki plan, jaki... Cały świat, kraj. <laughs>
Cały świat. <laughs> Ach, wiesz co, fajnie by było, oczywiście. Na razie moja lista nie jest aż taka długa, ale jak na przykład w tym roku uda się zwiedzić 5 państw, to będę szczęśliwa, bo jakby nie chcę tak skakać kraj po kraju tylko, bo teraz to wiadomo, nawet się tak średnio opłaca czasowo i z tymi dokumentami.
Mhm.
Więc jak gdzieś pojadę na pewno na miesiąc czy na dwa, a jak mi się spodoba, to na dłużej, wiesz.
Mhm.
Mam teraz taki luz, że gdzie mi się podoba, to mogę zostać.
Tutaj łatwo ci się poruszać po Azji jakby, no bo wszędzie jest blisko, dosyć chyba tanie bilety są, tak?
Tak. Mhm.
Nawet lotnicze.
Tak, no wiadomo, plus te wszystkie tam testy, nie testy, ale tak, da się to mniej więcej załatwić, tylko no mało jest jeszcze otwartych państw.
Mhm. No, mnie osobiście w tej chwili do tej podróży jakby do Tajlandii bardzo mocno zniechęcały te papiery wszystkie. Naprawdę. Tona papierów, trzeba było testy robić w Polsce, trzeba tutaj na miejscu było robić 2 testy, no po prostu wariactwo jakieś, rejestrować się na jakichś stronach tajlandzkich, żeby dostać jakiś QR kod.
2. Mhm. Niestety.
No myślę, że to w tej chwili też bardzo mocno ogranicza tej turystykę. Jak ty myślisz?
Jak najbardziej, wiesz, turystyka spadła no bardzo chyba 3 razy do PKB Tajlandii, tak mi się wydaje, z tego co sprawdzałam ostatnio.
Aha.
I już było lepiej w listopadzie, jak ja wjechałam, to miałam tylko test przed wlotem, test po, a teraz znowu są 3 i to wszystko.
A teraz znowu od dzisiaj podobno jest ta formuła test and go, tak?
Ale to są tak dalej 3 testy. No to wiesz, zniechęca to ludzi, ktoś chce wyjechać na wakacje, chce się zrelaksować, a nie myśleć, że zaraz trafi do szpitala albo gdzieś na jakieś kwarantanny.
Mhm.
Więc ja tak samo chciałabym mieć tutaj bazę w Tajlandii, czyli na przykład sobie jechać gdzieś na miesiąc, dwa i wracać, ale jak ja mam wracać do czegoś takiego, w sensie wynajmuję mieszkanie, a mam robić te hotele i tam różne rzeczy, to też mi się odechciewa prywatnie, tak?
Tak. No dzisiaj też akurat miałem okazję robić ten drugi test. No tysiące osób, no po prostu jest tam taki przemiał. Czeka się w kolejkach, wszyscy robią te testy, no teraz trzeba <laughs> czekać 24 godziny na wyniki.
Jeszcze przed lotem też musisz do Polski robić, czy...
No nie, po 5 dniach. Pierwszy robi się na lotnisku ten test?
Tak, ale jak będziesz miał samolot powrotny.
Nie. Znaczy jak już wlatuję z powrotem do Polski, to mam 3 godziny na to, żeby mieć test, bo automatycznie wchodzę na kwarantannę, tak?
A tam.
W <laughs> tej chwili tam 3 tygodnie temu wróciłem z Zanzibaru, no to wariactwo, 3 samoloty naraz lądowały, także 700 ponad osób do odprawienia, każdy te testy czeka się po prostu godzinami, ledwo się człowiek wyrabia na tych testach, także można też wyjechać z lotniska i w ciągu 3 dni zrobić w punkcie, który ma podpisane takie umowy chyba z państwem, nie wiem jak to wygląda dokładnie.
Więc sam widzisz, jak to wygląda. <laughs>
<laughs> Mój kanał nazywa się Kopalnia Sukcesu. Zawsze zadaję moim gościom pytanie, czy osiągnęli już sukces. Jak ty to widzisz z twojej perspektywy?
Porównując swoje życie, jak wyglądało na przykład 3 lata temu, kiedy jeszcze byłam w Polsce.
Mhm.
Wiesz, ja nie mówię, że to było złe życie, bo miałam pracę, wiesz, jakieś takie normalne funkcjonowanie, ale czegoś mi brakowało ciągle i nie wiedziałam, co to jest ten sukces, no bo to ciężko też zdefiniować, każdy ma, wiesz, coś innego w głowie, co chce robić i dla kogoś to mogą być pieniądze, dla innego rodzina, prawda?
Tak, oczywiście.
A dla mnie to w tym momencie, że mogę żyć na swoich zasadach, Mogę mieć więcej tej wolności, zarządzać swoim czasem, więcej podróżować, mam nadzieję w tym roku. <laughs> To myślę, że jak najbardziej jest sukces i to niezależnie od wieku. No, można w końcu sobie coś postanowić, że zmieniasz to życie i po prostu to robisz, więc myślę, że jak najbardziej osiągnęłam ten sukces i będzie ich jeszcze więcej.
Super. Nie planujesz na razie żadnego powrotu do Polski? Chcesz tutaj zostać na stałe?
Chciałabym, tak jak powiedziałam, mieć bazę, no ale zobaczymy, jak mi się będzie w innych krajach podobało. Może gdzieś zostanę.
Mhm. Zaproś widzów moich do swojego kanału, żeby odwiedzili twój kanał. Kanał nazywa się Marta Sielska.
Marta Sielska, dokładnie. Ostatnie vlogi były o życiu w Tajlandii, ale tak jak powiedziałam, będę podróżować teraz do innych krajów, Kambodża, Sri Lanka, może Nepal, więc będzie się działo więcej i widzimy się na moim kanale.
No na stronie Marty też jest taki link do Patronite'a, także można wspomagać jakby finansowo kanał.
Można.
Tak samo jakby ktoś się chciał reklamować u ciebie czy coś, jesteś otwarta na propozycję.
<laughs> Jak najbardziej, oczywiście.
Okej, czyli jak coś zapraszamy na kanał Marty. Marto, dziękuję ci pięknie za wywiad, bardzo miło było się z sobą spotkać.
Dziękuję również, mi również.
Jeżeli odcinek się Państwu podobał, proszę o wciśnięcie ikonki subskrybuj i zostawienie łapki w górę. Dziękuję pięknie za oglądanie. Proszę udostępniać ten film w miarę możliwości. Dziękuję, do zobaczenia.
Pa!